Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszych rozważań na tegoroczny Adwent. Nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale już za 6 dni będziemy obchodzić uroczystość Bożego Narodzenia. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy historię, kiedy Maryja idzie do swojej kuzynki Elżbiety, żeby podzielić się z nią informacją, że będzie mamą Pana Jezusa. Z wielką radością jest witana przez swoją kuzynkę, która nazywa ją błogosławioną, czyli szczęśliwą, z tego powodu, że będzie mamą Syna Bożego. My także jesteśmy dzisiaj wezwani do tego, żeby przygotowywać się do tej radości z przyjścia Pana Jezusa na świat. Tak samo jak Maryja z wielką radością przekazała swojej kuzynce, że Jezus Chrystus już jest blisko, że za niedługo przyjdzie na ziemię, tak samo my, na 6 dni przed uroczystością Jego Narodzenia, jesteśmy zaproszeni, żeby dzielić się z naszymi bliskimi tą informacją. Jako pewne zadanie domowe chciałbym, żeby każdy z nas dzisiaj poszedł do jednej dowolnie wybranej przez siebie osoby i powiedział jej, że przyjście Pana Jezusa na ziemię jest już blisko, że już za tak krótki czas będziemy obchodzić uroczystość Jego Narodzenia. Życzę Wam radosnej niedzieli i dobrego przygotowania się na święta Narodzenia Pańskiego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.